Dzień dobry panie i panowie, Paweł z tej strony. Jest trzydziesty trzeci dzień e, tego trzeciego stopnia zagrożenia, same trójki. I siedzimy w domu, mamy trochę poluzowane, trochę niepoluzowane, ale nie o tym. Co tam się dzieje? Pies. Powiem tyle. Wiem, że ludzie się denerwują, gdy porównuje się psy do dzieci. Znaczy, strasznie ich to drażni, bo nie zrozumiesz, jak to jest, dopóki nie będziesz miał dziecka. Jak masz tylko psa, to się nie liczy. No może i tak. Powiem tyle, że ludzie, którzy decydują się na to, żeby mieć dwójkę dzieci, po, to muszą mieć chyba narąbane w głowie. Bo po dwóch dniach ja mam dość. Ale nawet nie dwóch dniach dzieci, tylko dwóch dniach dwóch psów. Mamy nowego psa. Misza dostała klona. Prawie że dosłownie, z tego względu, że jest to z tego samego hodowcy i e, chyba nie od tych samych rodziców, bo oni mają tych psów tam bardzo wiele. Ale jest to także czarny terier rosyjski. Luna, pokaż się, pokaż się Państwu, przywitaj się. Nazwaliśmy ją Luna, bo nam się podobał księżyc, tak dalej. No, spodobało nam się, ma taką białą plamkę, tu jest z przodu. A, i no, księżyc, ta, ale chyba to będzie Luna od lunatyka, bo jak na razie to jestem cały pogryziony. Ten mały gnój nie śpi, zamiast spać, to cały czas tylko rozrabia i cały czas coś by robił. No jest normalnie masakra. Nie no, tak poważnie, to nad psem myśleliśmy drugim od dłuższego czasu. Z tego względu, że no, chcieliśmy, chcieliśmy dwa psy od dawna. Chcieliśmy, no, chcieliśmy chłopaka, bo Misza dziewczynka, chcieliśmy chłopaka, żeby mieć e, po jednym. Niestety no, okazało się, że pies, którego mieliśmy dostać, bo był, był szczeniak, którego mieliśmy dostać, nie przeżył, chyba po sześciu tygodniach padł. E, no zdarza się. I był drugi pies, którego mogliśmy wziąć, chłopak, który miał sześć miesięcy. I tak myśleliśmy, że a, nie, może... No, trochę byliśmy już na niego nakręceni nawet, ale potem się okazało, że ktoś inny też go chciał, więc babka się nas zapytała, czy byśmy chcieli tego, czy byśmy chcieli suczkę i patrzyliśmy na tego małego czorta e, ładniutkiego, z tymi, z tymi wielkimi cholera jasna oczami, tak jak fajnie owłosionego, stwierdziliśmy, dobra, bierzemy to, bierzemy, te, e, bierzemy tego. I mamy, mamy dwa psy. Co będzie z tego, to nie wiem. Trochę tak sobie myślę. Co myśmy zrobili w ogóle? No, niewyspany jestem, muszę robić filmy, nie wiem kiedy. Mam w cholerę pracy. Psy nie dają spokoju, jest fajnie. No, to tyle ode mnie.